Zadanie trzydzieste. Ze zbioru wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych losujemy jedną liczbę. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że wylosowana liczba ma w zapisie dziesiętnym cyfrę dziesiątek, która należy do zbioru jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć i jednocześnie cyfrę jedności, która należy do zbioru zero, dwa, cztery, sześć i osiem. Jak rozumieć takie zadanie? Przede wszystkim liczbę naturalną dwucyfrową symbolicznie możemy zapisać w następujący sposób. I z zadania wynika, że tutaj na pozycji dziesiątek może stać liczba jeden lub liczba trzy lub liczba pięć lub liczba siedem lub liczba dziewięć. Natomiast na pozycji jedności może stać cyfra zero, dwa, czyli zero lub dwa lub cztery lub sześć lub osiem. I w pierwszym kroku warto jest ustalić liczbę wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych. I my tutaj będziemy wybierać jedną liczbę spośród wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych. Skoro naturalnych liczb dwucyfrowych jest dziewięćdziesiąt, to znaczy, że my możemy wybrać jedną z dziewięćdziesięciu liczb, czyli wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych jest właśnie dziewięćdziesiąt. Czyli jeżeli wybierzemy dowolną liczbę dwucyfrową, to możemy wybrać jedną z dziewięćdziesięciu liczb. Natomiast nas nie interesuje dowolna dwucyfrowa liczba naturalna, tylko interesuje nas taka liczba naturalna, której cechy zostały właśnie tutaj opisane dalej w treści zadania. W związku z powyższym w kroku drugim należy ustalić liczbę wszystkich możliwych zdarzeń sprzyjających. A co tutaj jest zdarzeniem sprzyjającym? Zdarzeniem sprzyjającym jest tutaj taka naturalna liczba dwucyfrowa, która na pozycji dziesiątek ma jedną z tych wymienionych cyfr, a na pozycji jedności jedną z tych wymienionych cyfr tutaj w tym zbiorze. I oczywiście, aby ustalić liczbę, liczbę wszystkich możliwych zdarzeń sprzyjających, to moglibyśmy wypisać wszystkie możliwe kombinacje, no ale tutaj trochę by się z tym zeszło, a na maturze, na egzaminie maturalnym nie mamy na to czasu. Popatrzmy, jak możemy zastosować, czy wybrać taką właściwą odpowiedź, czy dojść do właściwej odpowiedzi w inny sposób. Popatrzmy, że rząd dziesiątek, czyli ten rząd, my możemy wybrać na raz, dwa, trzy, cztery, pięć sposobów, czyli możemy obsadzić jedną z pięciu liczb. Jeżeli chodzi o rząd jedności, to rząd jedności możemy obsadzić raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jedną z pięciu cyfr. Tutaj nikt nam nie powiedział, że nie możemy wybierać jeszcze raz, czy nie możemy tych liczb wykorzystywać wiele razy. W związku z powyższym tutaj wykorzystujemy regułę mnożenia, czyli pięć razy pięć jest równe liczbie dwadzieścia pięć. To znaczy, że liczba zdarzeń sprzyjających jest równa liczbie dwadzieścia pięć. I w ostatnim, trzecim już kroku wyznaczam szukane prawdopodobieństwo.
I skorzystamy tutaj z klasycznej definicji rachunku prawdopodobieństwa, czyli liczbę wszystkich zdarzeń sprzyjających muszę podzielić na liczbę wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych. Czyli będziemy tutaj mieli dwadzieścia pięć nad dziewięćdziesiąt. I możemy teraz licznik i mianownik podzielić przez pięć, uzyskując tutaj pięć osiemnastych, czyli szukane prawdopodobieństwo wynosi pięć osiemnastych. I to jest już odpowiedź do naszego zadania, czyli ostatecznie tutaj możemy zapisać, że odpowiedź to jest P od A równe pięć osiemnastych.